Cześć moi drodzy, mamy już początek zimy, tak? Zobaczcie, piękna sceneria, wspaniałe widoki. Wychodźcie do waszych ogrodów. 2 grudnia 2023 roku mamy po prostu piękną scenerię. Ale do rzeczy, moi drodzy, pytanie jest bardzo ważne, czy okrywać rośliny na zimę, bo często zadajecie pytanie, czy moja roślinka nie przemarznie. My na naszej działce praktycznie nic nie okrywamy, ponieważ z tego założenia wychodzimy, że jak coś ma zmarznąć, to znaczy, że nie jest przeznaczony na nasz klimat i po prostu wymarza, tak? Czy okrywacie drzewka owocowe? Też nie polecam. Zobaczcie, u nas ta brzoskwinka była sadzona w tamtym roku na jesieni i sobie dała radę, tak? Żadnym tu nie była osłonięta. Oczywiście możecie troszkę tutaj w pierwszym roku po posadzeniu czymś tam osłonić, tak? Czy włókniną, czy jakąś tam owczą teraz wełną, jest popularna, taka biała, tak fajna. Też wam to pomoże, żeby wam nie gryzły żadne tutaj stworzonka tych młodych, właśnie tej młodej kory, czy sarny, czy zające, ale sedno jest takie, że my nie okrywamy, tak? My uważamy, że po prostu jeżeli roślinka nie jest na nasz klimat, to ona po prostu nie dożyje do wiosny. I moi drodzy, tak, oczywiście możecie zrobić, nie okrywając, ale możecie zrobić tak zwane kopce, tak? Czyli obsypać korzenie, czy też samą osadę roślinki takim mniej więcej 20-30 cm warstwą ziemi, tak? Szczególnie to polecam na takie roślinki, które są bardziej wrażliwe. Nie chodzi tu o rośliny owocowe, tylko bardziej ozdobne, takie jak Budleja, Davidi, czy na przykład ogrodowy hibiskus, czy róże wielkokwiatowe. Te roślinki bym polecił akurat Wam kopce zrobić, podsypać je ziemią. Teraz oczywiście, jak to się mówi, nas i drogowców zima zaskoczyła. Ja nie zdążyłem w tym roku zrobić kopców pod tymi roślinkami, bo po prostu zima się pojawiła praktycznie z dnia na dzień. Temperatura spadła z plus 6-7 na minus 5 i było, że tak powiem, po zabawie. Ziemia już nie była plastyczna, nic się z nią nie dało zrobić, była jak gruda twarda i po prostu ani sadzonek jakby nie wszystkich nie zabezpieczyliśmy, ani nie zdążyliśmy zrobić kopców. Jeśli sadzicie winorośla, to też zwróćcie uwagę na to, że jeżeli są młode, tak, posadzone jesienią, też warto je okopczykować, a nawet też owinąć. Więc tu bym zrobił wyjątek przy młodych winoroślach. Natomiast pozostałe roślinki, czy to będą owocowe, nie okrywam, tak? Czy sadzę młodą jabłonkę na jesieni, czy gruszę, czy śliwę, zostawiamy tak. Jeśli chodzi o brzoskwinie czy morele, jednak polecałbym sadzenie te wiosenne, bo zimą te roślinki mogą wam jednak wymarznąć. Tak u nas się udało, bo nie była mocna zima. Jeśli natomiast przyjdzie mocna zima, one nie tyle mogą wymarznąć, co też się mogą wysuszyć, bo po prostu korzeń jakby nie rośnie już zimą, tak, u brzoskwinek i po prostu one te korzenie nie wytwarzają, więc one mogą się po prostu wam nie tyle przemarznąć, co wysuszyć przez okres zimowy. Także akurat brzoskwinie, czy morele, czy nektaryny, te wszystkie ciepłolubne roślinki owocowe radziłbym jednak wam sadzić w okresie wiosennym. I zobaczcie jeszcze krótki kadr na tą piękną naszą przyrodę zimową. Zrób tutaj Pokaż, jak to wygląda. Zobaczcie, wszystko przeodziane śniegiem. Jakie prace teraz możecie zrobić? No niewiele, tak? Możecie oczywiście śnieg wykorzystać do szklarni, wrzucić, żebyście mieli tą ziemię, że tak powiem, biologicznie aktywną, nie jałową, bo brak wody powoduje, że przez zimę w szklarniach ziemia po prostu się robi taka wyjałowiona. I oczywiście niektórzy na przykład nawadniają jesienią, ale myślę, że lepiej to poczekać i teraz wrzucić ten śnieg. Macie darmowe nawodnienie waszej szklarni. Zalegający śnieg oczywiście może uszkodzić wasze iglaki, więc też zwracajcie uwagę, czy to macie jakieś cisy, czy tuje. Oczywiście to pięknie wygląda, zobaczcie tutaj, tak? Natomiast jak będzie tego za dużo, to szczególnie jak macie trochę większe te drzewka, może wam gałąź jedną, drugą ułamać, więc zwracajcie na to uwagę, otrzepcie wasze drzewka. Ja na razie nie otrzepuję, bo jest mało śniegu relatywnie, więc czekamy po prostu na rozwój sytuacji. I moi drodzy, to tyle. Komentujcie, lajkujcie. Dzięki za to, że jesteście z nami, pomimo tego, że jest zima, to cały czas jest jakaś tam grupa osób, którzy nas stale oglądają, wspierają nas tym. Lajkujcie i zadawajcie oczywiście pytania w komentarzach, czy wy okrywacie swoje rośliny na zimę, czy po prostu robicie tak jak my i zostawiacie to, że tak powiem, naturze. I czekamy do wiosny. Zobaczymy, czy wszystkie roślinki na pewno nam się obudzą, że tak powiem, w tym marcu czy kwietniu. To do wiosny, a następny filmik w sobotę, bo teraz zimą będziemy kręcić troszkę mniej. Czyli co sobotę się widzimy, zawsze jakiś temat będę poruszał, a tematy są i dlatego będą filmiki. Cześć!